Dobra.
Krzywo to żeś złożył.
To nie ma. Na ryby!
Na ryby.
Tam. Tam pójdziemy. Będziemy łapać. A tam słoneczko wychodzi.
Chodź. Ryba teraz dobrze bierze.
Bo ryba powinna brać.
Na ryby w każdziuteńki wolny dzień. Na ryby
nad leniwą rzeczkę w cień.
Zabieramy sprzęt i starkę, a na drzwiach wieszamy kartkę.
Nie wracamy, aż we czwartek zapuszczamy się pod warkę.
Na ryby, by zielony wdychać chłód.
Na ryby, by odbiciem tykać wód.
Jedną twarzą lyknąć z flaszy, drugą stoni w niebo patrzeć. Na ryby.
Jak tam? Złapałeś coś?
Nie, no tak. Jaka ryba?
Zarzucaj. Wydawało się wszystko proste. Zarzucić wędkę, złapać rybę. Być tak pięknie. Wywiady miały być. A teraz co? Start.
Nie wiem, co teraz będziemy jeść. Miały być ryby, a tu o.
Po dzisiejszych połowach stwierdziliśmy, że musimy przezbroić wędki. Przerzucają się na spławiki.
Na ryby w każdziuteńki wolny dzień. Na ryby
nad leniwą rzeczkę w cień.
Zabieramy sprzęt i starkę, a na drzwiach wieszamy kartkę.
Nie wracamy, aż we czwartek zapuszczamy się pod warkę.
Na ryby, by zielony wdychać chłód.
Na ryby, by odbiciem tykać wód.
Jedną twarzą lyknąć.
Mąż obiecywał, że ryb nałowi. Mówiłam, weźmy, kupmy jakąś konserwę.
Zupkę chińską. Nie, mówi. Ryb ci nałowię. A teraz co? Jak
Z tymi rybami. Nie, nie mogę mówić teraz.
Jeżeli przezbrojenie nic nie pomoże, głód zajrzy nam w oczy.
Przepraszam, pan miejscowy jest chyba, nie orientuje się pan, gdzie tu można jakieś ryby złapać? Spraw by ryb było wiele,
Spraw by ryb było wiele,
wokół nas i dla nas.
wokół nas i dla nas.
Tak spraw nam.
Tak spraw nam.
Ty.
Ty.
Na ryby, w każdziuteńki wolny dzień. Na ryby,
nad leniwą rzeczkę w cień.
Zabieramy sprzęt i starkę, a na drzwiach wieszamy kartkę.
Nie wracamy, aż we czwartek zapuszczamy się pod warkę.
Na ryby, by zielony wdychać chłód.
Na ryby, by odbiciem tykać wód.
Jedną twarzą lyknąć z flaszy, drugą stoni w niebo patrzyć. Na ryby.
I co złapałeś? No to spróbuj ty. Ty spróbuj.
Nie mogę tego wyciągnąć.
No spróbuj, spróbuj wyciągnąć.
Uzbroiliśmy sprzęt na spławiki, jednak na chleb nie ma ryby. Jutro robak. Dziś rozpoczynamy akcję robak.
Jezu!
Prawda jest taka, że ryb nie było, nie ma i nie będzie. Ryby. Ryby, ryby.
A można i na grzyby.
Można.
Na grzyby. W aromatów pełen las.
Na grzyby. Przed wyjazdem sprawdźmy gaz.
Weźmy czegoś parę kropel, a na drzwiach wywieźmy o tem.